Pamiętajmy, że minął rok od wyborów. Prawo i Sprawiedliwość i ludzie powołani przez Prawo i Sprawiedliwość do wyjaśnienia, w cudzysłowie wyjaśnienia, podkreślam w cudzysłowie, katastrofy smoleńskiej <laughs> nie znaleźli żadnych dowodów na udowodnienie swoich zamachowych teorii. Pamiętajmy, że 9 ciał było już ekshumowanych, ponieważ tam było podejrzenie i zresztą potwierdzone w 6 przypadkach zamiany ciał. Zresztą to Rosjanie się zorientowali pierwsi, że prawdopodobnie popełnili pomyłki, wtedy stronę polską zawiadomili. I też były tam dokonywane sekcje zwłok i badania przez bodajże Instytut chyba właśnie Zena w Krakowie, Instytut Ekspertyz Sądowych. I tam wszystkie te obrażenia, które miały te ofiary ekshumowane, wskazywały na zwykłą katastrofę lotniczą, czyli wypadek transportowy. Widzieliśmy, co zdarzyło się przy okazji. To jest budowanie oczywiście, to jest gonienie króliczka. To zawsze tak będzie. Znaczy nikomu nie udowodni się, że tam był zamach i tak dalej, bo tego zamachu po prostu nie było. Ktoś, kto czyta prasę niepokorną, widzi, co się teraz dzieje, gdzie mieliśmy niby tak zwany news, który podał ostatnio Gazeta Polska Codzienna, że w przełomowe wydarzenie samolot uderzył kołami w ziemię. No i było, prawda, nie grzbietem, prawda, jak gdyby to, co stwierdziła komisja Jerzego Millera. No, nawet dla mojej córki, która jest w liceum, już nie ma fizyki w szkole, jest na kierunku humanistycznym. Trochę dziwne, bo że samolot pędzący 250 na godzinę, ważący 80 ton, uderzający podwoziem w ziemię, nadal to podwozie ma w idealnym stanie. Nie jest to możliwe. No więc w ogóle ten tekst był nieuzasadniony żadnymi tezami. Teraz jest wymiana, okładanie się pałkami przez niepokornych, którzy różnego rodzaju surfowali teksty idące po linii przede wszystkim Antoniego Macierewicza i jego zespołu, które no, wrzucały nieprawdopodobne historie związane z katastrofą w Smoleńsku. Więc ja tylko jeszcze już tylko krótko. To się nie skończy. Będziemy mieli, ekshumacje są po to, żeby przedłużać i podsycać przedłużać i podsycać kolejne niepewności.
Dyskusję.
Bo do dzisiaj nie mamy przecież oficjalnego stanowiska, jaka jest sekcja zwłok. Dlaczego prokuratura nie ujawnia oficjalnie, jaka była wyniki sekcji zwłok prezydenckiej? Wiemy tylko z przecieków, że tam jest ustalenie, że był to zwykły wypadek komunikacyjny.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.